Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś gramy sobie w Taxi Simulator 2020. Pora na jakąś grę z tego roku. Zależy... W sumie też zależy od tego, kiedy kto ogląda. Ej, nie wiedziałem, że taka opcja jest. No. Chwilę sobie pograłem, no to dobra, to jedziemy, co? Pojeździmy sobie po może... No niech będzie ten Rzym. Rano, po południu czy wieczorem chciałem powiedzieć, ale klikłem już, więc nici z tego. Dobra, jedziemy teraz. No gra graficznie nie jest za bardzo ładna. Spoko. Oświecamy lampki i pasy. No i co? Możemy jechać chyba. Wow, duża jest ta mapa. Czyli wyjeżdżając, jestem w tamtą stronę. Okej, to możemy jechać. Tu sobie skręcę. No następnym razem już postaram się nie zapomnieć załączyć opcji, której widzicie, że ja klikam. Kurczę, ja nie umiem jeszcze kierować. Jeżeli ktoś z starszych widzów pamięta, to jeszcze nagrywałem kiedyś Bus Simulator 17 też od tej firmy Ovilex. Też w ogóle fajne symulatory mają. Jeżeli ktoś by chciał, to byśmy mogli powrócić do... zrobić serię coś od Ovilexa. Oj, zahaczyłem o Renault. Kurczę, ja to jeszcze nie umiem za bardzo dobrze jeździć. Właśnie to widać już. Cofka. Po człowieczka. No. Czekaj, gdzie jest jakiś kolega? Tutaj. O, da się trasy wymierzać. Jakie fajne. Jaki bajer. No to jedziemy tam. Do tego kolesia. Za tą renówką głupią. Przynajmniej te ręce są realne mniej więcej. Przynajmniej, o, napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba animacja rąk. Ja bym nie oczekiwał dużo po firmie gier Ovilex. Bo no, cóż, no, gry graficznie nie są zbyt ładne od nich.
Nie? Dobra, to widzimy się już za moment. Jestem po przerwie i jedziemy do tego człowieczka, co chce taksówką podjechać gdzieś, nie? Też fajne auto. O, tak sobie ustawię. Świat też za bardzo nie widać. Tak rogiem tutaj widać. Nie wiem, czy u was się też ten róg nagrywa, czy ja mam po prostu taki duży ekran, bo z tego, co ja widzę, to ta kulka taka od nagrywania, te kółeczko takie, to ono jest bardziej ukryte. O, i mój nowy dzwonek. Żeby nie było takich głupot, no to mam dzwonek. Bardzo śmieszny. He, he, he. O Boże. Czy nie to? No dobra, on już jest zielony. Dobra, to chyba cofka, co? O nie, do przodu mogę jechać, dobra. <clears throat> O, jakie fajne. Tylko to głupio działa, bo jak klikam plusa, to to się... Aha, czyli są tylko trzy tryby przybliżenia ekranu. No. Nie wiem, mi się wydaje, że... Ło, troszkę się zakręciłem. Smarcik tu stoi, widzę. No takie auta, widzę, tu są, co normalnie na drogach są spotykane. Przynajmniej u mnie w mieście. Nie? Przynajmniej ja takich ludzi często widuję z takich samochodach. O Boże, nienawidzę tak jeździć. Dobra, szybko go wyminę, tego kolesia. No nie! Oczywiście musiałem przewalić. Nie, to jest w sumie takie... Jeżeli ktoś by robił... Nawet nie trzeba fany moment zrobić takie, to jest... Aha, śmiesznie, no. Bardzo śmieszne, wiesz. Gro. Czyli ja muszę zawrócić, tak?
O, i tu cofałem, a nie tak jak w Bus Simulator 17, bo w Bus Simulator 17 jak ja w zakręt czasami wjeżdżałem, to nie umiałem się wyrobić. Na przykład tym długim przegubowym Urbanem. Nie umiałem się nim na zakręcie wyrobić i wymagałem tego, żeby się samochody cofnęły trochę, tak jak to jest w realu. Chociaż nie zawsze tak się dzieje w realu, nie zawsze ktoś ustąpi autobusowi miejsce na skrzyżowaniu. A tak powinno się robić, no bo no nie każdy autobus się wciśnie wszędzie, no przecież to jest dosyć długa rzecz. O Jezu, serio, ja już muszę kończyć. Dobra, to dokończymy tą trasę i Lucja, dzięki. Siemaneczko, Lucja. O Boże, pół miasta mam objechać. Dla ciebie wszystko, czy coś takiego. Nasz klient, nasz pan, jak to się w niektórych miejscach mówi. Co z tego, że czerwone światło? Klient ważniejszy niż światło. Oczywiście nie, w realu tak nie myślę, jakby co. Tylko po prostu to jest granie, to jest symulacja. To jest coś w stylu roleplayu. Aha, pojechałem za dużo. Też za mało ja na tego GPS-a patrzę. Ja nie patrzę, co mi mówi GPS, więc ominiemy światła. A, zaliczyło mi red lighta. Kurczę. No przynajmniej się hajsik nabije. On cały czas zmienia miejsce, gdzie on chciałby pojechać, ten kolega. Koleżanka. Lucja to jest więc koleżanka. Za wcześnie. Siup i sup. I piszcie też, czy chcecie więcej odcinków z tej gry i się pośmiać, jak ja jeżdżę. No prawdopodobnie pośmiać to by się chciał każdy. Ale ja nie jestem mistrzem w takie gry oczywiście. <clears throat> Tak, traktor. Pozdro dla kumatych. Wow, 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 wow. No, nie zdążyłem wyhamować. Nie no, każdy wie, że ja to specjalnie tak przejechałem. Ups! <laughs> W ogóle gra się w tą grę śmiesznie. Nie ma jak się zdenerwować przy tej grze. Jezu, zaś nie widzę świateł.
Sorki, że nosem ciągle smarkam, ale czy ja muszę daleko pojechać? No. Nieważne. 30 sekund na dojechanie, dobra, walić światło, siema. Policeman. A to niedaleko było, to czemu ja tak się... Ups. Czy ja tu zaraz zamiast zarabiać, tracę ten hajs od tych ludzi. No, <clears throat> do przodu. Dziękuję, do widzenia. A więc to na tyle w tym odcinku. Niech dobije do 10 minut, żeby było tak profesjonalnie. Ja sobie wejdę w menu. Tak, Taxi Sim. Więc w następnym odcinku kupimy sobie nowe auto, którym jest oto tutaj. 3500. I to na tyle w tym odcinku. No, mam nadzieję, że się spodobało. <clears throat> Ja sobie na wasze screenshot porobię. Niech jest jakiś screenshotcik. I dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do innych filmów. Cześć!